Siemaneczko, witajcie na moim kanale, ja jestem Amanda, ze mną jest.
No.
Co w dzisiejszym odcinku? Z racji tego, że zbliżamy się już do świąt, to zostało nam już tak naprawdę do grudnia i do zaczęcia vlogmasów ile dni? Ile dni?
7?
Lena pokazuje 6, Mati mówi 7, no.
Nie, nie, czekaj, 27 jest dzisiaj.
No.
No to 4, tak?
4 dni. Chciałam wam pokazać, bo ja sobie już rzeczy świąteczne kupuję od jakiegoś czasu. No, chciałam z wami się podzielić, może was coś zainspiruje, będziecie mieli jeszcze okazję to po prostu kupić, bo jeszcze te rzeczy w sklepach są dostępne. Ale na początek oczywiście chciałam z wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie 15. Zaprosić na mojego Instagrama i na mojego TikToka, no i wpadajcie oczywiście na kanał do Lenki.
No łapeczkę w górę proszę dawać.
Aha, no i oczywiście zostawcie łapkę w górę, jeżeli takie odcinki wam się podobają. Ja zacznę od tego, to są rzeczy takie użytku codziennego, bo są to dwa papiery toaletowe, są z Lidla i moim zdaniem są mega. Dobra, a i jeszcze wam coś powiem. Jestem w szoku, bo jak kupowałam papier toaletowy na Halloween, to za tą jedną rolkę dałam 10 zł. Szczerze bałam się, że znowu będzie tak z tymi świątecznymi, a nie, one są w takiej normalnej cenie jak papier toaletowy. I druga rzecz taka do domu to jest, są tylko dwie takie rzeczy, więcej nie mam chyba z czegoś takiego. To są ręczniki kuchenne, no do wycierania sobie rzeczy w kuchni, po prostu ręczniki kuchenne, wiecie z czego są.
Ręczniki papierowe.
I też są z Lidla. Tu jest Leny karton, ja go nie będę otwierać, bo to ona będzie pokazywać, jak umyję ręce.
Aha.
A ja tu mam taki mega wielgachny karton, którego
Nie, nie pokazuj, bo ja twój pokażę, bo mój jest najmniej.
no będziemy pokazywać jednocześnie. Więc na pierwszy rzut idzie znowu Lidl i mam taką świąteczną wycieraczkę z reniferkiem. No i ją kupiłam w Lidlu chyba, żeby was nie skłamać, za 15 zł. Więc myślę, że taka okej cena na wycieraczkę, która będzie tylko położona na święta, bo ja mam swoją taką z podpisem, ale muszę zmienić. Mamy teraz Chloe, jest Bambiś, a tam jest tylko wypisana Fini i król.
Mamy moje włosy, moja pierwsza rzecz z mojego kartonu. No ich jest kilka, ich jest kilka, ich jest kilka.
No, aha.
Ich jest tak dużo, dużo takich na okień, różnych.
I też jest z Lidla.
Dobra, ostatnia rzecz, bo ja mam tylko już tam trzy rzeczy już mam. Dobra, kolejny to jest taki bałwan.
Popsuty.
Tak, ale nieważne.
I to jest moja świeczka ze stołu.
No i też tego, ale jest świąteczna.
I ta świeczka nie wiem skąd jest. Dostałam ją od mamy chyba na urodziny.
A tutaj mamy taką karteczkę. Tu jest czerwony miś, zielony bałwanek, sarenka i niebieskie gwiazdki.
Okej.
To jest po prostu cały karton.
Kolejna rzecz jest z Rossmanna i nie pamiętam ile kosztowało, ale też nie jakoś dużo.
A co to jest?
To są bombki na choinkę, które są z pierniczkiem i z taką...
Laską, jakby co ją też zjadłam.
No dokładnie, tylko w innych kolorach. Tym nie mogę rzucać, bo też jest chyba plastikowe. Dobra, kolejną rzecz.
Teraz ja sobie pokażę.
Tak, ja wezmę jeden.
Mamy tutaj taki kocyk właśnie na łóżko.
Tak, on jest z Sinsaya i czy tu jest jego cena? Jest jego cena. Jego cena to jest 36 zł. Ja potrzebuję dwa koce, bo no ja mam dużą kanapę, a chciałabym, żeby ona była tak, wiecie, ładnie.
No. Nie, 35 zł.
35,99. Dokładna cena kocyków, daj. Tu jest kocyk Lenki.
Tak, na moje łóżko. On ma tutaj choinki, sarenki i tak dalej.
Co to Chloe? I jest z Pepco za 25 zł.
Kolejną rzeczą są to skarpety i zaraz wam coś powiem.
Jest. Tak, pierwsza skarpeta się prezentuje tak.
Mamy dwie takie
I dwie, trzy.
i trzy takie. Dlaczego tak dużo skarpet? Bo... Ej, zapomnieliśmy chyba o jednej skarpecie, Mati.
Czemu? Czekaj, czekaj, dawaj mi je wszystkie, czekaj. Fini, Chloe, Mateusz, ja, mama, Bambiś!
<laughs> Zapomnieliśmy o skarpecie dla Bambisia, ale dobra, to się dokupi i powiem wam ogólnie, że podobno w Action albo w Dealzie są skarpety.
One są w Pepco, one są w Pepco.
Te są z Pepco, ale podobno w Dealzie albo właśnie w Action są skarpety w kształcie kości dla piesków.
Teraz?
Będą skarpety, to kupię po prostu dwie kostki, a dwie będą dla Bambisia. Dobra, możesz pokazać to. Jesteś w stanie powiedzieć, co to jest?
Nie.
Są takie lampki, które są na co, Mati?
Balkon?
To jest girlanda solarna LED i one się naświetlają przy słońcu.
A na słońce.
Jak na to będzie słońce, to one będą nam świecić pięknie w nocy. Tak jak mamy duszki z Halloween, tak myślę, że to będzie fajne i to też jest z Lidla. I to będzie haul zakupowy Lidlu. W większości.
To, co ja wam pokażę, to też jest z Lidla.
Tak, i kosztowało mnie to 50 zł, więc chyba też spoko cena jak za lampki i nie będą potrzebowały, wiecie, zasilania prądem.
Tak, tutaj mamy takie ozdóbki, no Jezu, trzy opakowania ozdóbek. Tak, tutaj są pierniki, chodniki, gwiazdki. Będziecie...
Chodniki?
Chodnik, co ja powiedziałam? <laughs> Ja, co ja powiedziałam? Renifery.
To nie jest konik na biegunach. Ogólnie mamy ozdoby cukrowe, tak? Na babeczki i one są z Lidla po prostu.
Nie.
Kolejną rzeczą jest
Ja. To jest taka poduszka w takie lizaki, które jadłam.
to poduszka, jest na Sinsaya, ale nie wiem ile kosztuje, bo ja ją dostałam. Po prostu jest takim moim pudle świątecznym.
Mięciutka. Ona będzie dla mnie, bo ty masz już tam jakąś świąteczną.
Tak. Jaką mam świąteczną?
No żadną. <laughs>
<laughs> Kolejną rzeczą są kalendarze adwentowe dla piesków.
Kalendarze dla piesków. One są kupione w Tedim.
O, Fini, weź. W Tedim. Mamy 24, jak w każdym kalendarzu.
Tych okienek jest 24.
One kosztowały po 10 zł. Mamy jeszcze jedne, więc nasze pieski będą miały po dwa kalendarze adwentowe. Mega fajnie, bo w ogóle pierwszy raz się spotkałam z czymś takim, że jest kalendarz adwentowy dla psa. Też były.
Tutaj mamy takie wyciorki, też dostaliśmy od Sinsaya.
Jest to naszyjnik z wymiennymi po prostu wisiorkami w tematyce świątecznej.
Mogę ja potem. Tutaj mamy takie, no Mikołaje na widelec.
Tak, to są opakowanie na sztućce.
One są,
One są z Tediego i ile kosztowały? 5 zł, ale mamy w każdym opakowaniu dwie sztuki.
A tu...
Kolejną rzeczą jest kolejny kocyk. Kocyk jest z Sinsaya, jest czerwony po prostu.
Ej, właśnie! Ja jeszcze mogę mieć ten...
Co ty mi tu drapiesz? Kto tu drapie? Cześć, popatrz, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ale masz kocyk, tylko nie sikaj na niego, dobra? Fini zazdrosna, Fini też chce. Dobra, ci oddaję Chloe na ziemię. Nie pokazuję wam rzeczy moich z wcześniejszych świąt, bo uważam, że... Po co? Zobaczycie to przy ozdabianiu gdzieś tam mieszkania, ubieraniu choinki i w ogóle. Ale mamy jeszcze rzeczy po prostu, które gdzieś tam kupowaliśmy.
Ten co pokazać.
Ale teraz chcę pokazać wam nowe rzeczy, które po prostu, no możecie jeszcze znaleźć w sklepie, jak wam się spodoba.
Ej, mama!
Tu mamy z Pepco za 6 zł.
Jeszcze proszę.
To są słomki metalowe, a tu mamy, co mamy?
Teraz rzucam się pytki. Już teraz tutaj mamy pierniki.
Pierniki. Kto będzie robił pierniki?
Ja i ty.
Będziemy malować?
Ej, a zobaczymy, jaką mamy foremkę.
Tutaj mam kalendarz z wisiorkami.
Będziemy mieli bałwanka, głowę bałwana. I ostatnia nasza rzecz do jedzenia w sumie.
Mamy tak, taka, no, taka posypka, ja tą wybrałam, mama tą wybrała.
Tak. To, aha, tak. No, tu są po prostu gwiazdki. Tylko tyle ze świątecznych. No a tu mamy wiadomo czerwone, zielone, mamy pierniczki, no ogólnie i znowu coś czerwone, zielone.
A masz taką mi dała.
Nie wiem, co z tym będziemy robić, ale myślę, że coś dobrego na pewno.
A właśnie, idę po coś.
Dobra, i to ogólnie są... O nie, jeszcze ściereczki. Jeszcze mam jedną rzecz. Już chciałam powiedzieć, że ostatni z tych nowych rzeczy, nie, jeszcze jedna. I są to ściereczki świąteczne, które są z Lidla, więc dzisiaj najwięcej rzeczy z Lidla i z Sinsaya.
Masz, Mati.
I to na razie tyle, na pewno jeszcze będziemy chcieli pojechać po takie rzeczy, co były świąteczne do Action, do Dealza. Myślę, że wtedy nawet pojedziemy z wami. Na pewno chcę kupić mydełko, które gra, więc to jest mój na ten moment taki priorytet. Ale z racji tego, że zbliżamy się do końca odcinka, to chciałabym pozdrowić 5 osób, <laughs> ponieważ w każdym odcinku pozdrawiam 5 osób.
Osób.
A jeżeli ty chciałbyś bądź chciałabyś zostać pozdrowiona w kolejnym odcinku, wystarczy, że skomentujesz ten film tutaj na dole, a być może wybiorę właśnie ciebie.
Chciałabym pozdrowić Lilę.
Również pozdrawiam. Ja bym chciała pozdrowić Jagodę.
Ja bym chciała pozdrowić Kasię.
Ja bym chciała pozdrowić Antosię.
A ja bym chciała pozdrowić Huberta.
Tak, oczywiście pozdrawiamy wszystkich naszych widzów i dajcie znać, czy takie odcinki wam się podobają. Jeżeli macie jakieś pomysły właśnie na takie dekoracje świąteczne, albo widzieliście coś ciekawego, oczywiście możecie dać mi znać w komentarzu. I żegnam się z wami i dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli takie odcinki wam się podobają, to pamiętajcie o łapkowaniu, subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco i zapraszam was oczywiście na kanał do Leny, a na tym momencie się z wami żegnam i widzimy się jutro. Pa!
Drinking out the bottle, not thinking about tomorrow. Don't worry, that's a motto. So we keep.